Dzień dobry, witam serdecznie z lasu, z niedzielnego spaceru. Kontakt z naturą jest cudowny. W ogóle las wydziela tak przecudowną energię, kochani, że postanowiłam na-, nagrać dla Was przesłanie, moi drodzy. Wzięłam karty, moi kochani. Pierwsza grupa, moi drodzy, gwiazda, kochani. Gwiazda jest taka, tworzy ochronę człowiekowi. Czyli jeżeli macie jakieś postanowienia, coś w tym momencie, czy jutro, czy pojutrze, kochani, chcecie po prostu załatwić, to, to wszystko pójdzie w dobrym kierunku, ponieważ gwiazda o tym mówi. Gwiazda również sugeruje, żeby, moi drodzy, iść tą drogą, którą obraliście, chociaż czasem może się wydawać to trudne, ale czasami warto, moi drodzy, warto po prostu iść i się nie oglądać za nikim, za niczym, po prostu robić swoje. O tym mówi gwiazda. Ona też jest przypisana, ta karta, artystom, kochani. Czyli niekoniecznie już takim uznanym, ale artystom tego typu, którzy mają jakieś zdolności i karta sugeruje, żeby po prostu to w jakiś sposób wykorzystać. Moi kochani, druga grupa. Macie głupca. No cóż, co tarot chce zasugerować? Moi drodzy, to chce zasugerować, że jakieś nowe sprawy was czekają, nowa ścieżka i nie należy się tego bać. Po prostu podjąć wyzwanie i, moi drodzy, kroczyć. Iść, podejmować decyzje, kroczyć. A jeżeli by chodziło na przykład o związki, moi drodzy, to też jest możliwość taka, że w najbliższym czasie jakaś nowa myśl, czy wam, czy partnerowi wpadnie do głowy i jest szansa na realizację tego. Oczywiście to wszystko z dobrym skutkiem, z radością dla was. Druga grupa, dziękuję. Trzecia grupa, kochani. No, tu mamy osiem y, kielichów. Kochani, to jest karta marzeń. Właśnie to przyszedł czas dla was, kochani, którzy mnie słuchacie, że należy zacząć realizować swoje marzenia. Zostawić to, co niemożliwe wam się wydawało. Ops, komar. I kochani, iść w stronę marzeń. Po prostu podążać za swoimi marzeniami. Nie bać się, moi drodzy. Bo tutaj karta sugeruje, że jeżeli podejmiecie takie właśnie działanie w kierunku z realizacji marzeń, moi drodzy, będziecie bardzo zadowoleni i szczęśliwi. A przecież o to chodzi. Dziękuję uprzejmie za, za wysłuchanie. Do widzenia. Jeszcze kawałeczek na spacer się przejdę. No, ale idę w dalszą drogę, bo jest tak cudownie, tylko komary zaczęły gryźć. Dziękuję bardzo, do widzenia.